Siemano YouTube, cię witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Moi drodzy, dzisiaj temat równie kontrowersyjny, czyli temat wojny na Ukrainie. Z nieoficjalnych informacji gdzieś udało mi się dostać informację, wyczytać, że ta osoba uważa to za bardzo wysoce prawdopodobne, że w dniu dzisiejszym doszło do porozumienia pomiędzy stronami Rosja, Ukraina za pośrednictwem strony amerykańskiej. I teraz, czy to jest prawda? Nie mam zielonego pojęcia, bo daleko mi do jakichś tam specjalistów politycznych i tak dalej, ale jeżeli to okazałaby się prawda i lada moment mielibyśmy do czynienia z zakończeniem wojny na Ukrainie, to co by to mogło oznaczać dzisiaj w bardzo krótkim update'cie? Ze mną jest Aquantic.
Dzień dobry, hej.
Także dzisiaj porozmawiamy na ten temat. Pamiętajcie, że wszystko to, co tutaj mówimy, to jest nasze prywatne zdanie, to są nasze spekulacje. Tutaj nie ma nic, co mogłoby zostać odebrane przez Was albo powinno być odebrane jako porada inwestycyjna. To my mówimy tylko o tym, co sami robimy. Chcecie porad, idźcie gdzie indziej. A teraz intro. I jesteśmy już po intro, więc Aquantic, powiedz mi tak naprawdę, gdyby ta informacja, którą ja gdzieś tam usłyszałem, przeczytałem, okazała się prawdą i lada moment na dniach, albo faktycznie tak jak było napisane tutaj odnośnie tej wojny, że planują ją zakończyć do, poczekaj, to nie jest ta strona, tylko to jest ta strona, że planują ją zakończyć do Wielkanocy, gdzieś zaraz tego poszukam, że planują ją zakończyć do Wielkanocy, no to to byłaby naprawdę dobra informacja. Jak twoim zdaniem to wpłynęłoby na rynki i jak to się nakłada timingowo?
No, mega ciekawy temat poruszyliśmy dzisiaj. Bardzo fajnie, że zaprosiłeś mnie do tego odcinka, także dziękuję. Ja bardzo lubię zawsze takie spekulacje, ale uważam, że ta spekulacja no, prędzej czy później się wydarzy. Czyli faktycznie no, nie będzie już tego konfliktu. Uważam, że Trump to zakończy. Pytanie kiedy, no to właśnie spekulujemy. Natomiast jak to może wpłynąć na rynki? No generalnie jak sobie zobaczysz, no to na rynku krypto jest taka lekka padaka, no w sensie nic się nie dzieje, totalnie wolumeny są słabe, rynek jakby cały czas jest lekko spadkowy, bitek jest konsolidacyjny, ale alty słabo. I jakby tutaj fajnie by było zobaczyć jakiś właśnie taki katalizator, który może tą cenę odbudować. No i jak ja sobie tak Tak po prostu rozmyślam, jakie są katalizatory do tego, żeby tak się stało, no to tak, okej, jakby pierwszy podpunkt, no to jest cykliczność, która, jak wiemy, no powinna się zakończyć w czwartym kwartale 2025. Czy tak będzie? Zobaczymy, czy płynność globalna nam na to pozwoli. Druga sprawa, no to jest drenowane konto TGA, czyli tak naprawdę zaczęliśmy drenować konto TGA, bo reverse repo już mamy wydrenowane. Jeżeli drenujemy konto TGA, no to jest duża szansa, że ten kapitał po prostu wpłynie na ryzykowne assety. No a właśnie, trzecia taka sprawa, trzecia kwestia, no to są jakby właśnie takie informacje polityczne, które mogą wpłynąć na rynek. No i właśnie to jest jedna taka z informacji, która faktycznie może wpłynąć na rynek. Tak samo jak wpłynęły cła od Donalda Trumpa. Wszyscy wiemy, jak się to zakończyło. Krótkim flash crashem i na Bitcoinie, i na rynku krypto ogólnie. Była panika. No to w takim razie, jeżeli mieliśmy panikę na cła, no to akurat informacja o zakończeniu wojny w Europie, czyli Ukraina, Rosja, to jest bardzo znacząca wojna, bo tak naprawdę cała Europa jest w tą wojnę zaangażowana. No to uważam, że czeka nas niemały wzrost optymizmu i na rynku krypto, i na rynkach akcji. Jak sobie zobaczymy na rynki, no to generalnie sytuacja jest taka, że po rządach Trumpa rynki, że tak powiem, odżyły. Czyli jak sobie zobaczysz na WIG, jak sobie zobaczysz na SP500, nawet jakbyś sobie zobaczył na rynek chiński, to wszystko bardzo fajnie odżyło. I to byłby kolejny impuls, kolejny kopniak, żeby ten optymizm wrócił na te rynki jeszcze mocniej. Dlaczego? No bo dlatego, że inwestorzy postrzegali to jako po prostu zagrożenie w inwestycjach, a teraz będą postrzegać to jako szansę na odbudowę po prostu gospodarczą. Uważam, że jeżeli zakończymy wojnę w Europie, no to czeka nas wzrost inwestycji i właśnie odbudowa tej gospodarki, a to za każdym razem wpływało właśnie, pobudzało ten wzrost gospodarczy i rynki akcji. Do tego no, Trump w polityce swojej ma coś takiego, że on sam powiedział do Chińczyków: nie wydajmy tyle procent PKB na zbrojenie i przemysł obronny. Zamiast się bronić, no to się rozbrajajmy. Bo dlaczego? No dlatego, że on chce te pieniądze w gospodarce. Jemu nie zależy, nikomu nie zależy, żeby się zbroić, żeby dużo procent PKB dawać jakby na obronność. Dlaczego? No bo jeżeli te procenty, które zabierzemy z sektora obronnego, damy na stabilność i odbudowę gospodarczą, no to mamy wzrost globalnych rynków finansowych. No to jest prosta sprawa.
Także jeżeli taka wojna się zakończy, to dla mnie to będzie dosyć pozytywny impuls i nawet i krótko, i długoterminowo to jest zawsze pozytywne zakończenie takich wojen, no bo to zmniejszają się straty, masz pieniądze na odbudowę i zwiększa się zaangażowanie w różne inwestycje.
Powiedzmy sobie szczerze, że jest co odbudowywać. No, jest to na pewno bardzo ciekawy temat. Jest to temat na pewno na czasie. No i sam jestem bardzo ciekaw tego, jakie informacje oficjalne już wejdą do mass mediów, do opinii publicznej. Natomiast tutaj tak po części wywnioskować można i z kanału Zero, i z tych wszystkich artykułów, plus dodając 2 do 2, patrząc, co się dzieje na rynkach, że ta informacja mogłaby być naprawdę dobrym katalizatorem do tego, żeby w końcu zacząć wzrosty na rynku. I uważam, że również na rynku krypto, bo ja pamiętam, jak wiele osób i jak wielu oligarchów przerzuciło się na rynek krypto, przerzuciło się na bitcoina w momencie, kiedy wprowadzili sankcje na Rosję, ale też kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, oni po prostu masowo zaczęli przechodzić ze swoimi majątkami do krypto. Więc czy może będzie taka sytuacja, że przelewy będą przechodziły w bitcoinach? Nie mam pojęcia, nie wiem, ale byłoby ciekawie. Dajcie znać, co wy sądzicie na ten temat. Na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi tak naprawdę o rynek. Przepraszam, słuchajcie, nic się nie zmieniło moim zdaniem od wczoraj, od przedwczoraj, od zeszłego tygodnia. Dalej spodziewam się ruchu w kierunku północnym, w szczególności na altach, w szczególności na Ethereum, biorąc pod uwagę to, co zadziało się dzisiaj, czyli gaszenie wczorajszego wzrostu. Już mamy do czynienia z wyciąganiem. Przypominam, że wczoraj nie było USA na rynku, więc dzisiaj może się naprawdę zadziać. Aczkolwiek dzisiaj, biorąc pod uwagę te rozmowy odnośnie Ukrainy i Rosji, które zresztą chciałem zaznaczyć, że cały czas trwają, no bo jest live updates, ok, Na stronie Al Jazeera English możecie sobie to śledzić, więc no jeżeli tutaj będzie jasne stanowisko dzisiaj w tej kwestii, no to może w końcu zaczniemy jakieś przeboje na rynku krypto. Także dziękuję pięknie Aquantic za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Na razie, cześć.
Dziękuję, hej.